Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Adam Meller, a to jest pierwszy odcinek nowej serii na moim kanale o instalacjach elektrycznych. Dzisiaj startujemy zupełnie od zera, mamy gołe mury. Zastanowimy się, jaki typ instalacji elektrycznej chcemy mieć w domu. Ponieważ to, jaki typ instalacji wybierzemy, będzie miało istotny wpływ na to, jakie przewody i w jaki sposób będziemy układali. Chciałbym Wam pokazać tutaj e, trzy różne instalacje elektryczne z punktu widzenia na okablowanie. Tak więc startujemy. Pierwszy typ instalacji to powiedzmy taka instalacja klasyczna. Tu mamy naszą rozdzielnię. Z tej rozdzielni prowadzimy przewody, to będzie przewód fazowy i przewód neutralny. Oczywiście jeszcze jest przewód ochronny, ale tutaj na razie go pominiemy. I tutaj w tej instalacji łączymy wszystkie nasze odbiorniki z przewodem neutralnym, natomiast przewód fazowy łączymy poprzez łączniki. I tak na przykład jeżeli chcemy włączyć nasze źródło światła, to poprzez ten łącznik zamykamy obwód i żarówka nam się świeci. Podobna sytuacja jest z roletą. Przewód fazowy prowadzimy poprzez łącznik roletowy i w zależności od tego, które uzwojenie silnika zostanie zasilone, to albo roleta nam się otwiera, albo zamyka. Jeżeli chodzi o gniazdka, łączymy je szeregowo, dzieląc na obwody w zależności od tego, jak duży dom mamy. No i teraz tak, wadą takiej instalacji jest jakby możliwość rozwoju, zastosowania jakiejś automatyki, bo oczywiście możemy tutaj zastosować takie aparaty radiowe, dopuszkowe, natomiast w momencie, kiedy mamy, jesteśmy na etapie, kiedy mamy gołe mury, możemy dowolnie prowadzić te przewody, tak więc ten typ instalacji jakby odradzam. Tak więc go kasujemy. O. Ok, kolejny typ instalacji z punktu widzenia na okablowanie jest to instalacja magistralowa typu K N X. I tutaj w tej instalacji, tu nazwiemy ją, że to będzie K N X. I część, elementem charakterystycznym te, tego typu instalacji jest to, że przewód sterujący prowadzimy szeregowo do wszystkich naszych elementów instalacji elektrycznej. Samo te podejście do takiej instalacji magistralowej jest super, w ogóle sama idea tej magistrali jest super, ponieważ tutaj który łącznik będzie włączał który odbiornik, tutaj w nomenklaturze K N X to oni się nazywają aktorzy, to już tylko zależy od tego, jak to zaprogramujemy. Także taka instalacja jest elastyczna, rozwojowa, możemy sobie ją dowolnie tutaj kształtować. Oczywiście te odbiorniki musimy też zasilić, doprowadzić napięcie tutaj do nich, tak jak w, w przypadku L jeden, to nie będzie, tak jak w przypadku takiej instalacji klasycznej. Natomiast już same sterowanie się odbywa po, po, poprzez magistralę sterującą. I tutaj czy ten włącznik włączy nam światło, czy będzie włączał nam roletę, to już w zależności od tego, jak zaprogramujemy, tak będą tutaj jakieś telegramy po tej szynie sterującej wysyłane do odpowiednich odbiorników. Wadą takiej instalacji jest to, że te wszystkie odbiorniki, zarówno łączniki, łączniki, jak i wszystkie elementy wykonawcze muszą być, właśnie muszą być elementy K N X, które potrafią się komunikować po tej magistrali. No i takie odbiorniki generalnie są drogie. Tak, ale nawet jeżeli ktoś by powiedział, że wcale nie są aż tak bardzo drogie, no to jeżeli jesteśmy inwestorem, który jednorazowo chce mieć istotny wpływ na to, jak będzie wyglądała jego instalacja, chce później mieć możliwość rozwoju, to sama zmiana, czy ten łącznik będzie włączał y, żarówkę, czy on będzie oświetlenie, czy będzie również sterował roletami, to trzeba wszystko jakby zaprogramować. I tutaj musimy się wy-, wyposażyć w taki interfejs do naszego komputera. Oczywiście musimy też kupić jakąś licencję, żeby to wszystko oprogramowywać. Czyli dla inwestora, który jednorazowo chce taką instalację wykonać, no może się okazać, że to jest zbyt droga instalacja i trudna później w utrzymaniu, ponieważ przeprogramowanie tego wszystkiego nie jest takie jakby proste. Tak więc ten typ instalacji również sobie pomijamy, pomimo tego, że sama idea jest super, jest to uniwersalna instalacja. Tego typu instalacje mamy również w samochodach, takie magistralowe, tam się nazywają C A N. Sama, sama idea, że wszystkie czujniki i elementy wykonawcze się ze sobą komunikują, jest super, natomiast w, w tym konkretnym przypadku ja bym też nie polecał takiej instalacji. Trzeci typ instalacji, który jakby trudno powiedzieć, powiem, niech to będzie instalacja hybrydowa. Ja tutaj chciałbym podać cztery punkty, które będą opisywały tą instalację elektryczną, taki jakby manifest tej instalacji. To będzie punkt pierwszy, czyli wszystkie przewody od wszystkich naszych elementów wykonawczych typu rolety, oświetlenie prowadzimy bezpośrednio do naszej rozdzielni głównej w ten sposób. I tutaj w przypadku rolet to będzie przewód cztery razy półtorej milimetra kwadrat. W przypadku oświetlenia, w zależności czy chcemy mieć w żyrandolu możliwość włączania dwóch żarówek, trzech, czy coś, czy, czy tylko będzie pojedynczy punkt świetlny, to może być tak samo trzy albo cztery razy mili, półtorej milimetra kwadrat. Czyli punkt pierwszy, przewody od oświetlenia i od rolet prowadzimy bezpośrednio do rozdzielni. Punkt drugi, Punkt drugi naszej instalacji to przewody od wszystkich łączników również prowadzimy bezpośrednio do rozdzielni. Tak, czyli wszystkie te łączniki łączymy bezpośrednio z rozdzielnią. I tutaj bym proponował przewód, taką skrętkę internetową typu pięć E. Są to cztery pary przewodów, pół milimetra kwadrat. Czyli punkt drugi, wszystkie przewody od wszystkich przełączników prowadzimy bezpośrednio do rozdzielni głównej. Jeżeli to jest duży salon, możemy nawet się pokusić, że w takich jakichś większych punktach, gdzie będziemy sterować jednocześnie i oświetleniem, i roletami, możemy nawet takie dwie skrętki sobie poprowadzić do rozdzielni. Teraz punkt trzeci. Punkt trzeci to jeżeli chodzi o gniazdka, to gniazdka zostawiamy jakby w sposób, łączymy w sposób klasyczny, czyli łączymy je szeregowo i prowadzimy do rozdzielni głównej. Stosujemy tu oczywiście podział na obwody w zależności od tego, jak duży mamy dom czy budynek. I tutaj standardowo przewody to będzie trzy razy dwa i pół milimetra kwadrat. Oczywiście, gdybyśmy mieli jakieś gniazdko takie wyodrębnione, które będzie konkretnym czymś sterować, możemy się pokusić, żeby te gniazdko, przewód do tego gniazdka poprowadzić bezpośrednio do rozdzielni, ale teraz większość odbiorników typu telewizor, zmywarka, pralka już nie steruje się poprzez włączenie, podanie napięcia zasilania. Te, te, te urządzenia zazwyczaj mają już jakieś interfejsy sterujące, czyli telewizor cały czas jest podpięty do, do źródła napięcia, tak sterujemy. O, możemy tu na przykład y, dołożyć jeszcze jakiś przewód sterujący i tu jakiś tam diodę podczerwienia, podczerwieni, na podczerwień i wtedy możemy sterować tym telewizorem. Tak więc wszystkie elementy sterujące prowadzimy skrętką do rozdzielni głównej, natomiast jeżeli chodzi o gniazdka, generalnie zostawiamy je w sposób klasyczny, łączymy je szeregowo. I teraz punkt czwarty, który opisuje tą, ten typ instalacji, jeżeli chodzi o okablowanie. No ktoś by mógł powiedzieć, na przykład jeżeli ma jakiś taki bardzo rozległy dom, i bym tu powiedzmy, niech tu będzie około trzydziestu metrów, yy, tu są jakieś tam pokoje, tutaj garaż i w tym momencie, w tym miejscu mamy tą naszą rozdzielnię główną. No i teraz ktoś powiedział, no prowadzić przewody trzydziestometrowe do tej rozdzielni głównej? No raczej nie. I tutaj jakby możemy podpatrzyć rozwiązanie w hotelach, bo teraz już pandemia się skończyła, możemy jeździć do hoteli. Także generalnie szukamy jakiegoś rozwiązania.
I zwróćcie uwagę, że każdy pokój w hotelu, czy to jest pokój pojedyn-, jednoosobowy, dwuosobowy, czy to jest studio, czy to jest jakiś apartament, każdy z nich ma jakby swoją taką podrozdzielnię, w której to jest sterowana karta hotelowa, wszystkie gniazdka, oświetlenie. No tu oczywiście nie będziemy przesadzać z tym, żeby każdy pokój miał swoją rozdzielnię, ale możemy zastosować takie podrozdzielnie, które będą, do których będziemy prowadzili, o, tu gdzieś za drzwiami na przykład można taką rozdzielnię zastosować i wszystkie przewody, powiedzmy od pobliskich pokoi roletowe, czy na przykład tutaj oświetleniowe, prowadzimy do takiej podrozdzielni i wtedy już widać, że długość tych przewodów już nie jest aż taka straszna. I tak samo takie rozdzielnie stosujemy sobie w jakichś punktach takich w domu, żeby skrócić długość tych przewodów. Oczywiście, jeżeli dom nie jest rozległy, to, to nie będzie takie potrzeb-, nie będzie takiej potrzeby. Natomiast jest to rozwiązanie na domy, które są rozległe, są parterowe. Możemy wtedy stosować podrozdzielnie i wtedy te podrozdzielnie łączymy już wtedy szeregowo jednym przewodem trzy razy dwa i pół milimetra kwadrat. Czyli w ten sposób oszczędzamy ilość przewodów położonych do naszej instalacji. Czyli punkt czwarty, stosujemy podrozdzielnie w celu zmniejszenia długości ilości przewodów, w celu, w celu zmniejszenia ilości przewodów stosowanych w tej instalacji. I teraz zaleta takiej instalacji. Po pierwsze, okablowanie możemy komuś zlecić, tak? Ponieważ my jesteśmy jakby inwestorem, który chce mieć istotny wpływ na to, jak ta instalacja będzie działała, chcemy ją rozwijać, automatyzować, robić sobie dodatkowe jakieś bariery. Natomiast to okablowanie możemy komuś zlecić, ponieważ cała, wszystkie, wszystkie rzeczy, które będziemy łączyć, jakieś aparaty sterujące i w ogóle łączenie tych przewodów będzie się odbywało w tych rozdzielniach. Tak więc przewody można położyć, później możemy ten budynek otynkować i tutaj tą całą automatykę czy same połączenia są w rozdzielni głównej. Tak więc taki typ, według mnie, taki typ instalacji jest elastyczny, uniwersalny, po-, pozwala na dalszy rozwój. Tak więc mam takie pytanie do Was. Dajcie znać w komentarzach, jaki typ instalacji macie u siebie w domach, jaki typ instalacji zamierzacie u siebie dopiero położyć. Z punktu widzenia okablowania właśnie, czy, czy będziecie u podejście, stosowali podejście klasyczne, czy może uży-, używacie urządzeń K N X i, i wydaje Wam się, że to jest najlepsze rozwiązanie, a być może stosujecie taką hybrydę, czyli wszystkie przewody prowadzicie do rozdzielni głównej. No i tak jak mówiłem, jeżeli to jest duży obiekt, możemy podzielić na podrozdzielnie. I teraz y, dodatkowa rzecz, te przewody sterujące, taka skrętka typu pięć E na pewno nie będzie zbyt droga, a pozwoli nam to też trochę zaoszczędzić.
I tak samo, jeżeli tutaj na samym początku możemy zastosować jakieś tylko podstawowe elementy automatyki, możemy to rozbudowywać, te rozdzielnie również można połączyć skrętką komputerową i tam zastosować jakieś bardziej ciekawe, bardziej skomplikowane sterowanie. Tak więc pomału dobiegamy do końca tego odcinka. W kolejnym odcinku już zajmiemy się tym, jak te przewody połączyć, czy w ogóle można je bezpośrednio połączyć, czy trzeba użyć jakichś dodatkowych aparatów. Tak więc dajcie znać, jaki właśnie typ instalacji macie u siebie w domach. No i tyle. Jak Wam się podobało, daj, dajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!